Cześć, ja jestem Julka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo szybkim filmem, w którym przedstawię Wam 50 tytułów książek, które chciałabym przeczytać w najbliższym czasie. Tak naprawdę chciałabym je przeczytać przez rok czasu od dodania tego filmu, a za rok wrócić do tego filmu i porównać sobie, co udało mi się przeczytać, czego mi się nie udało przeczytać. Te książki już bardzo długo leżą gdzieś tam w moim TBR-ze, więc myślę, że ten film będzie taką motywacją, żeby w końcu się za nie wziąć. Część tych książek mam na półkach, część tych książek dopiero chciałabym kupić, a część chciałabym przesłuchać w audiobooku, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, sama jestem ciekawa. Tak więc bez zbędnego przedłużania po prostu zacznijmy. Złodziejka książek, Na zachodzie bez zmian, Szczegóły, Marina Abramowicz Pokonać mur wspomnienia, Marie Curie biografia, Mężczyźni objaśniają mi świat, Opowieść podręcznej, Zakon drzewa pomarańczy, Chłopki, opowieść o naszych babkach, Bezsilna, Anna Karenina, Marina, My dzieci z dworca Zoo, Wichrowe wzgórza, Stowarzyszenie Umarłych Poetów, Zabić Drozda, Dopóki rosną cytrynowe drzewa, Piercing, Morderstwo w Orient Expressie, Gdzie śpiewają raki, Heaven, Fotograf utraconych wspomnień, Zakochaliśmy się w nadziei, Monday nie przyjdzie, Pokłosie, opowieści z Kosodomu, Kobieta z kabiny dziesiątej, Pod kluczem, Psalm dla zbudowanych w dziczy, Gdy leży konając, Red, White and Royal Blue, Wojna makowa, Korytarz kości, Most dusz, Kwiaty dla Algernona, Mistrz i Małgorzata, Folwark zwierzęcy, Rok 1984, Nieznośna lekkość bytu, Lolita, Sylwia Plath, Dzienniki, Małe życie, Hrabia Monte Cristo, Dziwne losy Jane Eyre, Duma i uprzedzenie, Dwory Sary J. Maas i to będą cała seria i liczę je od razu jako 6 do tego zestawienia, bo jestem praktycznie przekonana, że mi się spodoba ta seria. Ja jeszcze nie czytałam, więc chciałabym od razu wszystko naraz przeczytać. Także stawiam je wszystkie i to byłoby tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać te <laughs> książki, przynajmniej większość. I co? Podzielcie się może ze mną w komentarzu, jakie Wy książki byście chcieli przeczytać w najbliższym czasie, albo w najbliższym roku, albo jakieś książki, które leżą długo u Was na półce. I co? I dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Cześć!